Puls Trójki.
Dobry wieczór. Profesor Andrzej Byrt, były ambasador w Niemczech i Francji, i pan pułkownik, doktor habilitowany Juliusz Tym, profesor Akademii Sztuki Wojennej. Panie pułkowniku, zacznę od pana. Dowiedzieliśmy się, że z Białego Domu przyszło zaproszenie do prezydenta Karola Nawrockiego, podobnie jak do kilkudziesięciu, mówi się o sześćdziesięciu innych przywódców państwowych, do Rady Pokoju i dosłownie niespełna dziesięć minut temu minister Marcin Przydacz z Kancelarii Prezydenta skomentował to zaproszenie tak: uznanie roli Polski, ale zrobił zastrzeżenie, że politycy, z którymi miałby tam ewentualnie Karol Nawrocki zasiąść w tej Radzie Pokoju, Radzie, która miałaby się zająć sprawami strefy Gazy, nie ze wszystkimi jest prezydentowi Nawrockiemu po drodze. Wymienił tutaj Władimira Putina. Mają zasiąść w tejże Radzie również, czy dostali zaproszenie też między innymi Orban, ale Aleksander Łukaszenka, także przywódca Korei Północnej. Co sądzić o tej propozycji Donalda Trumpa?
Propozycja być może ciekawa, tylko że to ciało nie ma żadnego umocowania w prawie międzynarodowym. Stare porzekadło mówi, po owocach ich poznacie, więc poczekajmy.
Panie ambasadorze, czy to byłaby alternatywa dla O N Z u? Mówią eksperci, że powołał się też na to minister Przydacz, że ta Rada Pokoju miałaby, że ta Rada Pokoju spełniałaby no właśnie taką ważną rolę w strefie Gazy i że ona jest realizacją tego dwudziestoośmiopunktowego planu pokoju dla Gazy, bo taki plan parę miesięcy temu powstał.
Rzeczywiście jest to konsekwencja wcześniejszej zapowiedzi prezydenta Trumpa o tym, że chciałby po przerwaniu walk,
Grenlandii. Niewdzięczną rolę spróbuję panom przypisać na początek tego wątku. Proszę sobie wyobrazić, że są panowie Donaldami Trumpami, przejęli Grenlandię i co teraz? Co w polityce zagranicznej Stanów Zjednoczonych w tym momencie się zmienia? Panie ambasadorze.
no, <clears throat> będzie potwierdzenie tego, co chce osiągnąć przywódca Stanów Zjednoczonych, mianowicie tego, że prawdziwym decydentem losu świata jest on. To, gdyby to się wydarzyło, o czym pani redaktor wspomniała, musiałoby to oznaczać najprawdopodobniej <clears throat> Zasiedlenie terytorium Grenlandii przez jeszcze parę jednostek, wcale nieduże, ale jakichś jednostek jednak wojskowych Stanów Zjednoczonych, no i dość liczne grono osób, które zaczęłoby penetrować interior tego, tej największej wyspy świata, prawie że kontynentu, można powiedzieć, po to, żeby wydobyć, zidentyfikować, tą wiedzę zapewne już mają drogą satelitarną zgromadzoną Amerykanie, miejsca, z których mógłby czerpać pieniądze, czyli zasoby ropy, metali, ziem rzadkich, czy Bóg wie tam jeszcze, co się pod warstwami lodu jeszcze znajduje na Grenlandii. Najprawdopodobniej również Amerykanie, którzy wcześniej mieli znacznie więcej instalacji wojskowych za czasów zimnej wojny, musieliby, jeśli wierzyć, wierzyć temu, co mówił Trump, że krążą statki rosyjskie i chińskie, które mogą jakoby najechać na Grenlandię, co jest ewidentną bzdurą. No ale powiedzmy, no to wtedy musieliby znowu zacząć odtwarzać te dodatkowe instalacje wojskowe, obserwujące zarówno drogi podejścia, jak i też, co jest nie mniej ważne, a kto wie, czy nie ważniejsze, to, co nad Grenlandią może przelecieć w kierunku Stanów Zjednoczonych z północnej Rosji czy z Chin.
Właśnie, na pewno z, z Rosji, choćby z Murmańska, tego portu niezamarzającego rosyjskiego, jest bliżej do Grenlandii niż ze Stanów Zjednoczonych. Najbliżej jest w ogóle z Kanady, to jest tylko kilkanaście kilometrów przez cieśninę. Panie pułkowniku, w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli już prawie dziewięć lat temu, powstał raport Centrum Studiów Wojskowych w Kopenhadze. I on wtedy zachęcał władze Danii do znacznie silniejszego uwzględniania władz Grenlandii i w ogóle tego terytorium autonomicznego w kształtowaniu duńskiej polityki wobec dalekiej północy. I nawet padło takie sformułowanie: karta Grenlandii musi zostać wykorzystana przeciwko Stanom Zjednoczonym. Tak napisali duńscy analitycy. dwa tysiące siedemnasty rok to był początek pierwszej prezydentury Donalda Trumpa. Czy Duńczycy i Grenlandczycy coś przespali w kwestiach swojego bezpieczeństwa, czy jednak wraz z tym pełnoskalowym konfliktem Rosji i Ukrainy przewartościowali swoje podejście również do Grenlandii, do tego terytorium?
Można powiedzieć, że był taki czas. To pierwsza dekada naszego wieku oraz początek drugiej dekady. To był ten moment, kiedy Chińczycy dosyć taki ostry sposób, jeżeli można tak powiedzieć, próbowali wejść na Grenlandię poprzez różnego rodzaju zakulisowe działania, niekiedy wrogie przejęcia, ale również działania o charakterze podprogowym, a więc mające charakter zagrożenia hybrydowego w kontekście budowania czy wspierania pewnych separatyzmów wśród miejscowej ludności. Natomiast Duńczycy w porę zareagowali na te działania. W związku z tym Chińczycy odrobili zadanie domowe, które im zadały duńskie służby specjalne.
W roku dwa tysiące osiemnastym powstała nowa chińska strategia arktyczna, ale rok dwa tysiące osiemnasty to jest również ten moment, kiedy duńskie służby specjalne na corocznej konferencji prasowej, która informuje o zagrożeniach bezpieczeństwa państwa, stwierdziły, że poza tymi dotychczasowymi zagrożeniami, które były wcześniej identyfikowane, czyli terroryzm, działania w cyberprzestrzeni, to również wrogie działania Rosji i Chin w Arktyce.
Tak, widzę, że jest tu mowa w podpisie i o Rosji, i o Chinach na tej scenie międzynarodowej.
Tak, to jest co prawda duński, to jest co prawda język duński, ale proszę Państwa, tego typu coroczne raporty, które mają częściowo charakter Białej Księgi, są dostępne na stronach internetowych Królestwa Danii. One są bardzo dobrze pod względem językowym zredagowane, a więc kwestia użycia translatora i przerzucenia języka duńskiego na język angielski czy na, czy na język polski daje nam świetnie językowo zredagowany tekst. Myślę, że to też świadczy o wysokiej kulturze strategicznej państwa duńskiego. A więc Duńczycy mają świadomość tych zagrożeń, z którymi obecnie mają do czynienia w obszarze całej Arktyki. Bo powiedzmy sobie szczerze, że Grenlandia to jest tylko fragment, wycinek Arktyki.
Czyli czy mamy rozumieć w takim razie, że Duńczycy muszą obronić się teraz, cudzysłów, brak cudzysłowu, przed Donaldem Trumpem, przed Stanami Zjednoczonymi, ale też przed Chinami i Rosją, panie ambasadorze?
Na razie nie ma żadnych działań bezpośrednich, które narażałyby Grenlandię w tym statusie prawnym, jaki ona ma wobec swojej macierzy, czyli Danii, <clears throat> że mogliby się obawiać lądowania wojsk jednego czy drugiego kraju. Tego zagrożenia nie ma. Oni poza tym wszystkim są częścią przecież Dania jest częścią NATO, a terytorium Grenlandii jest również przecież pod nadzorem wojsk i wywiadów samej Danii, więc gdyby tego typu zagrożenie było, podniesiony byłby w odpowiednim wyprzedzeniem stosowny alarm i wtedy państwa natowskie, w tym również Stany Zjednoczone, powinny się poczuć doproszone do tego, żeby zareagować. To, to zagrożenie, które rozwija w swoich wystąpieniach prezydent Stanów Zjednoczonych, to jest pretekst oczywiście. On ma rację, że to jest łakomy, ogromnie łakomy kąsek Grenlandia. Strategiczny również dzisiaj, w szczególności w sytuacji, kiedy topnieją lody w wyniku zmian klimatycznych i możliwość operowania statków zarówno pod powierzchnią lodu, no to są wtedy, mają takimi statkami dysponuje przecież Rosja, jak i Chińczycy, statki chińskie, które mogą pływać też i pod wodą, i na wodzie. Widzimy między innymi po Bałtyku te statki cieni, które czasami ciągną kotwice i zrywają kable. Tam też to przecież mogą robić, choć tam jest większa głębokość niż na Bałtyku. Ale tego typu szkody są możliwe do wykonania. Tym niemniej nie ma dzisiaj na pewno bezpie- niebezpieczeństwa, że w ciągu miesiąca, dwóch, trzech jest przygotowywany najazd na Grenlandię. To jest poza wszelką dyskusją.
Panie ambasadorze, pan jest dyplomatą, pan pułkownik wojskowym, ale to pana zapytam o dyplomację, bo rusza szczyt w Davos, szczyt z reguły poświęcony sprawom ekonomicznym, ale one się ściśle w przypadku Grenlandii splatają ze sobą, bo Trump już zagroził cłami tym krajom, które wysłały tam swoich żołnierzy na ćwiczenia wojskowe. Czy pan jako wojskowy sądzi, że bardziej ta presja europejska, właśnie militarna, na przykład wysłania jakichś swoich kontyngentów na Grenlandię, odniesie skutek w negocjacjach z Trumpem? Czy jest jeszcze miejsce na negocjacje i pozwolenie, by zarobić Trumpowi tam gdzieś w tej Grenlandii?
Miejsce na negocjacje jest zawsze. To, że czasami dochodzi do sytuacji, kiedy przemawiają działa i karabiny, to nie znaczy, że równolegle nie zachowuje się jakichś kanałów informacyjnych i nie prowadzi się różnego rodzaju gier dyplomatycznych. Natomiast jeżeli mówimy o ekonomii, to oczywiście trzeba mieć świadomość tego, że dla Trumpa Grenlandia właśnie może być bardzo ciekawym kąskiem z tego powodu, że tam znajdują się duże, niezbadane do dziś złoża ropy oraz gazu ziemnego, a teraz, a także metali ziem rzadkich. Natomiast to wszystko znajduje się pod obszarem zmarzliny, a więc koszt wydobycia na chwilę obecną, no, myślę, że rażąco działałby na ceny tychże surowców. Więc myślę, że Trump tutaj działa strategicznie. Jeżeli rzeczywiście ustanowiłby jakąś swoją obecność, czy zwiększyłby obecność amerykańską na Grenlandii i w tym uzyskał możliwość eksploracji tych złóż, to w takiej perspektywie strategicznej, wieloletniej, z pewnością Stanom Zjednoczonym Ameryki będzie się to opłacało. My cały czas mówimy o Stanach Zjednoczonych, o, Dan- o Danii, o innych państwach NATO. Dla NATO Grenlandia razem z Islandią oraz Wielką Brytanią stanowią bardzo ważny obszar z punktu widzenia obrony Oceanu Atlantyckiego, czyli bezpieczeństwo również, bezpieczeństwa żeglugi na północnym Atlantyku, a więc, a więc tutaj wchodzimy w kwestie też związane z ekonomią.
I bezpieczeństwa tego regionu, tak. Musimy kończyć nasze spotkanie, tak?
Natomiast myślę, że musimy tak, musimy pamiętać o tym, co sądzą o tym wszystkim mieszkańcy Grenlandii, których jest pięćdziesiąt sześć tysięcy.
Jeszcze jedno zdanie.
Myślę, że oni byliby skłonni wpuścić tam Amerykanów, ale na zasadach takich, jakie razem z nimi i z Danią ustalą.
I musimy mieć nadzieję, tak?
Na chwilę obecną mieszkańcy Grenlandii nie chcą być Amerykanami. Chcą pozostać w swojej autonomii w ścisłym związku z koroną duńską, bo na razie to Dania sponsoruje Grenlandię.
Nie chcą. Nawet pieniądze Donalda Trumpa ich nie przekonują. To już tylko naprawdę jednym słowem, w którą kolejną stronę świata spojrzy Trump, straciwszy zainteresowanie czy załatwiwszy sprawę Grenlandii? Panie ambasadorze.
No, wymienił kilka takich państw, zaczynając od Kolumbii, skąd pochodzi przecież ogromny transfer, przerzut narkotyków w kierunku Stanów Zjednoczonych i jeszcze paru innych. No zobaczymy. Fanaberie rządzą różnymi głowami, a głową, o której mówimy w tej chwili, już dość często dała wyraz im, więc zobaczymy, co los przyniesie.
Pan pułkownik? Tylko nazwa kraju.
Miejmy nadzieję, że nie będzie to Półwysep Helski.
<laughs> Nie opuszczają nas dobre humory. Juliusz Tym, Andrzej Byrt, dziękuję za spotkanie w Pulsie Trójki. Agnieszka Laskowska.